Witam w prezentacji trzynastego numeru kultowych ciężarówek z epoki P R L-u od Deagostini. W tym numerze Star dwadzieścia jeden S K jeden. Numer ten zapakowany jest w folię. W środku dla wzmocnienia mamy włożoną tekturę. Trzynastym modelem w kolekcji jest Star dwadzieścia jeden S K jeden. Model jest w kolorze szarym z czarną ramą i srebrnymi środkami kół. Ma zabudowę wozu asenizacyjnego. Po stronie kierowcy ma schowek, a po drugiej stronie zbiornik paliwa. W kabinie ma drzwi otwierane od przodu, zamocowanym lusterkiem po stronie kierowcy. Na bocznych ściankach ma wytłoczone pofałdowania. Z przodu ma dwa okna z wycieraczkami montowanymi od spodu, okrągłe, wystające reflektory, atrapę chłodnicy z logiem Star dwadzieścia jeden, srebrny zderzak z tablicą i po bokach kierunkowskazy. Z tyłu w środkowej części kabiny ma szybę. Z tyłu ma zbiornik z przymocowanymi wężami po jego bokach.
Z przodu pod zbiornikiem pompę ssawną, za kabiną pomiędzy zbiornikiem wąż prowadzący do jego górnej części, z tyłu zawór i miejsce przymocowania węży. Nad tylnymi kołami ma błotniki. Zbiornik przymocowany w dwóch miejscach. Z tyłu ma belkę ze światłami, tablicę. W spodniej części ma wytłoczoną skalę, nazwę modelu, części silnika, wału napędowego tylnego mostu, układ wydechowy z tłumikiem i rurą wydechową. Z przodu koła pojedyncze, z tyłu podwójne. Numer trzynasty. Numer jest w kolorze czerwonym. W tym numerze Star dwadzieścia jeden S K jeden. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informacje o wydawcy, zdjęcie modelu i informacje o modelu. Star dwadzieścia jeden S K jeden. Najpotrzebniejszy pojazd. Profesor kręcił się po domu z, z poważną miną, udając, że robi coś pilnego. Okna przedwojennej willi były otwarte na przestrzał. Z zewnątrz dolatywał niezbyt przyjemny zapach. Gdyby spojrzeć na wszystko z góry, widzom ukazałaby się dziwna scena. Fetor miał swoje źródło w szambie, które opróżniał wóz asenizacyjny. Przy pojeździe stało dwóch fachowców w relichach. Jak to bywa w takich przypadkach, jeden z nich był młody, a drugi bardziej doświadczony z racji wieku i zapewne stażu. Operator wozu asenizacyjnego objaśniał zawistości funkcjonowania maszynerii młodszemu koledze, tymczasem profesor chodził między pokojami na parterze, trzymał w dłoni jakiś przedmiot i udawał, że przenosi go z miejsca na miejsce. Ów bibelot pochodził jeszcze sprzed wojny, z rodzinnego domu małżonki profesora. Starszy mężczyzna zatrzymał się, zerknął za firanki i nadstawił uszu. Po dłuższej chwili stanął przy innym oknie, poprawiając firankę. Przez kilka minut wędrował od okna do okna. Oprócz niezbyt miłych zapaszków do domu docierały dźwięki rozmowy.
To właśnie konwersacji, którą zagłuszało nieco rytmiczne buczenie pompy usuwającej nieczystości ze zbiornika, przysłuchiwał się naukowiec. W końcu mężczyzna wyszedł z domu sekatorem i wziął się do przycinania krzaczków rosnących w odległości paru metrów od rozmawiających. W rzeczywistości jednak tylko markował prace ogrodnicze. Musiał udawać po pierwsze długo, by nie wzbudzić podejrzeń speców od wozu asenizacyjnego. Mamy zdjęcie Starów dwadzieścia dwadzieścia jeden na parkingu przed fabryką samochodów ciężarowych w Starachowicach w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. Pojazdy wyposażono w kabinę N dwadzieścia trzy, czyli uproszczoną, składała się z prostych paneli, co przyspieszało produkcję. Wykonanie kabiny N dwadzieścia o zaokrąglonych kształtach było czasochłonne, a zapotrzebowanie na ciężarówki utrzymywało się na wysokim poziomie. Oto wóz asenizacyjny lub do czyszczenia kanalizacji na podwoziu Kamaza pięć tysięcy pięćset jedenaście. Ciężarówka dużego kalibru została wyposażona w zbiornik o pojemności dziesięć i pół metra sześciennego. Mamy zdjęcie i informację, że taki widok wciąż jeszcze m-, można spotkać na polskich drogach. Zdjęcie zostało wykonane w dwa tysiące dwunastym roku. Stary szambowóz pokonuje trasę w okolicach Łomianek. Mamy zdjęcie modelu z opisanymi rzeczami takimi jak kabina, skrzynia biegów, silnik, przednie zawieszenie, podwozie, wałek odbioru mocy, rama, węże ssawne, zbiornik. Mamy zdjęcie Starów dwadzieścia podczas załadunku piasku wiślanego. W tle widać most gdański. Zdjęcie wykonano w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. Stary dwadzieścia i dwadzieścia jeden wizualnie praktycznie nie różniły się od siebie. Zmiany dotyczyły podzespołów mechanicznych, choćby skrzynie biegów, gaźnika oraz przedniego zawieszenia. Mamy zdjęcie i informację, że Jelcz P sześć tysięcy dwieście dwadzieścia z zabudową asenizacyjną, auto wyposażono w zbiornik do wywozu nieczystości o pojemności trzynastu metrów sześciennych. Napędzał silnik wysokoprężny Steyr o pojemności dziewięć i siedem litra i mocy trzystu dwudziestu koni mechanicznych.
W latach swojego działania Wytwórnia Urządzeń Komunalnych produkowała różne pojazdy. Zaczęła od bryczek asenizacyjnych i polewaczek ulicznych ciągnących przez konie. Potem pod jej szyldem powstawały śmieciarki, żambiarki i zamiatarki ulic budowane na podwoziach aut ciężarowych. Ofertę uzupełniały piaskarki i pługi. Mamy zdjęcie samochodu do wywozu nieczystości płynnych, tak eufemistycznie nazywa się żambiarkę. Na zdjęciu stary tysiąc sto czterdzieści dwa w czasie pracy na kempingu gdzieś w Polsce w dwa tysiące jedenastym roku. Bez takich wozów oraz śmieciarki nasza cywilizacja szybko niknęłaby pod grubą warstwą najróżniejszych nieczystości. Mamy wymiary ciężarówki z jej danymi technicznymi. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli Z I U sto trzydzieści z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.